No i witam. Nagrywamy kolejny film. Dzisiaj jakoś mnie tak wzięło na nagrywanie. Mnie wzięło na nagrywanie, bo to też jest jakiś taki... To to jest takie wyrażanie siebie, no jednak, no nagrywanie filmu, no jakiś chcesz przekazać swoją treść. Takie pisanie książki tylko w formie wideo. A czemu tak pierdzielę? A bo byłem, <laughs> byłem na koncercie teraz Quebo w Warszawie i to taki był artystyczny ten kurde cały występ, cały performance, że, że normalnie kurde, no kopara w dół mam tak zwaną tą depresję pokoncertową, że po prostu się tak przywiązałem do tego, że, że człowiek by jeszcze raz chciał to zobaczyć i przeżyć te całe emocje, które były z tym związane, bo no bo jednak człowiek yy, no nie wiem, nie koncertował już tyle lat i kurczę, i teraz zrobił narodowy, podwójnie sprzedany. No normalnie gwiazda dużego formatu. Nie samym artyzmem, rozrywką człowiek żyje. Chociaż niektórzy z tego żyją. Ale no, swoje trzeba zrobić, tak jak mówił Pudzian. Jak zawsze mówią, cofać to trzeba powolutku. To nie, przyczepa nie będzie kręcić się. A jak już człowiek zaczyna wajchować tą kierownicą, dawać gazu, to... W... Aha. Nie założę skrzynki, bo nie mogę. Hmm. Ja mówię, czy ja tu mam specjalnie podjeżdżać ciągnikiem? Damy radę tak. Muszę odstawić do roztrząsania maszynę. I zobaczcie, jak pasuje <laughs> naprzód. To już na maksa podniesiona, bo cięgło nieskręcone. To jest maszyna. Uniwersalny ciągnik. Od razu przetrząsa. Do zrobienia z tatą tak myśleliśmy. Tylko człowiek by musiał założyć te. Może nawet tak stać. Tak trzeba tu posprzątać. O, tak se może stać. I tak ją będziemy jutro brali, ale po prostu teraz trzeba było coś wymyślić. Zobaczymy, jak to wygląda. Chociaż ja zawsze jak zakładam ją, no kurna, z dziesięć razy. No. <laughs> Chociaż kurczę. Nie no, z tamtej strony nie będzie pasować chyba.
Pyk. Nie miałem nic, jak wyjechałem do Stanów. Tylko milion dolarów. Niesie nowy rok. Moja dziewczyna śpiewa pop. Lala. Szubienica, pestycydy, broń. Dobry losie weź mnie przed tym chroń. Chcę tylko mieć w dłoni twoją dłoń. Para pa pa. Para pa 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 pa. Przecież życie piękne jest jak Wrocław. Jak moja dama, mama, no i siostra. No i w sumie nie tak źle tu zostać. Para pa pa. Para pa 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 pa. Ptaki nam trochę kukurydzy poniszczyły i jest trochę strat od góry. Dbamy o to, żeby nam nic tu nie... No widzicie, ile tego ptaszystwa jest tutaj. No musiał jakieś na odstraszanie ptaków kupić. Jakieś na dźwięki czy coś, bo przecież to masakra jest. Teraz. Jedna wielka masakra. No się weźmie przed tym chroń. Co tylko dłoń twoją to. Para pa pa. Słyszałem, że w skupach staniało i to tak oni się bawią. I na przykład na Watisie cena w ogóle praktycznie nie wzrosła, a na Orlenie od razu im z automatu cena rośnie, jakby kurde nie wiadomo jaka się stała tragedia na świecie. Tak manipulują tymi cenami. I nieważne, czy był zarząd PiSu, czy teraz zarząd P O, to i tak robią to samo, nie? Jedno wielkie oszustwo. Rolnikom zawsze na żniwa musi cena po prostu wyskoczyć w górę, bo tak ma być i już. Później nie będzie. Się wyjebało i już. No, zastawy są dobre jak do kukurydzy, czy do wożenia obornika. Ale no trzeba o nie zadbać. I się przewróciły od tego wiatrzyska ostatnio. Mniej więcej?
Pięć, pięć. Później niż. Jedynie do silnika musi być na tym, na krótkim.
Sześć.
Dobra.
Dobra. Trzeba ogarnąć po prostu z tej porodówy. A widzicie, jakie to jest. Się zbiera zawsze wszystko. Szambo jest oczywiście, nie? Ale no, no, no obornik to jest obornik, no. Z płyty zwłaszcza. Ta woda nie, nie, nie podsiąka, nie miesza się z... E, jak jest ziemia, jak jest obornik na ziemi, to zawsze czy te bakterie z ziemi, czy tak dalej powodują, że to wszystko się przerabia, nie? A jednak na płycie, no, nie, nie podsiąka tak mocno.
Ja muszę tę plantekę tu założyć. Tamtej gaci przyspawać.
O właśnie, wiatrak wam pokażę, jak działa. Bo sam jestem ciekawy. O! Fajnie działa. Oczywiście go trzeba może trochę przestawić, ale super. Dobra, widły.
Zapalono. Tam jest wszystko ubite dalej. Dobra jest. O właśnie, o to myślałem, bo nie chciałem za bardzo, bo ładowarką pogrę skoczy.
No właśnie, dlatego mówię, widły są dobre też.
Dobra.
Bo to suche ba... Suche jest i dlatego tak się dzieje.
Opuść sobie tą skrzynkę.
Wiem.
Musimy sobie skrzynkę kupić w żniwach jedną, żeby mieć oryginalną.
No. Tu jest górka, to możecie zobaczyć, jak będzie szła Puma. No, calutka przyczepa jest naładowana, więc coś tam jest, nie?
Coś tam idzie. Valtra ma większy wygar, ale... Ale ten też sobie radzi. Dopiero w takich warunkach czuć tą różnicę siedemdziesięciu koni, nie? Słonecznikor. W tym roku słoneczniki pięknie wyglądają. Naprawdę ładne są. Nie można powiedzieć, że nie, bo wyglądają no klasunia. Może o patologii, o czacie G P T. Wy nawet nie wiecie, o co mi chodzi. Chyba mi nie zdemon... nie zdemony... Jak to się nazywa? Demonetyzują tego, bo tego nie ma nigdzie zarejestrowanego. Niestety jest tylko nagranie z koncertu. Co? Ja sam o karierze trafi zwierzę i ja do, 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 do racji. Najlepszy moment. Du, te, du. To było fantastyczne przeżycie. Normalnie ciary. No już kurde jęczmienie. Koniec przyszłego tygodnia będą ludzie ruszać. Chociaż od spodu widzę, że jeszcze są zielone, to może jeszcze nie. Nie nagrałem wam jak sypie? <laughs> Kurwa. Nie skupiłem się. Była kamera zapalona, ale nie była kropka, nie, czerwona. I się nie nagrywało. Mój błąd. A nic się nie stało, jeszcze przyjedziemy tu. Widzicie, nic się już nie dzieje z podłokietnikiem. Także panowie z agrorami tutaj zarąbiście zrobili robotę. Fajnie. Właśnie ten pan, z którym gadałem, to ogarnął temat. Fajnie, super, cieszę się. Normalnie... No normalnie super, po prostu. Fajna, fajnie, że to zrobili, nie? Bo już myślałem, że mam jakieś zwidy, nie? <laughs> Że jest zarąbiście. Dobra, widzimy się w chacie, jak będę ładował sobie.
Ciężko powiedzieć, czy coś widać, ale ładujemy teraz z płyty, jest wygodniej dużo. Już tak jak ładowaliśmy zawsze tutaj z ziemi, można powiedzieć. Inaczej było utwardzone, ale no nie było typowo betonu. Trzeba było to zalać, teraz jest git. Jest niebo, a ziemia, nie? No ja tylko podjeżdżam tutaj, wiadomo, troszkę jest wyżej, bo to jednak musi być spad, bo nasze gospodarstwo jest no jednak po spadzie. Więc inaczej by tu nie dało się. Muszę się dokopać do tego trochę mokrzejszego, bo z wierzchu bardzo obesło ten obornik. Takiego suchara nie będę woził tylko. Trzeba takie pół na pół ładować, żeby to suche się przegniło, nie? Nie zawsze jak się wybiera, to jest równo wymieszane. Krowy to nie jest, kurde, laboratorium jakieś. Znowu głupkuje ta ładowarka. Krowy to nie jest laboratorium jakieś, że one idealnie każdą warstwę są w stanie przerobić. Czasami się zdarzy, że gdzieś nie dorobią tego towaru. Trochę jest tego obornika. Zobaczę tylko. Może jeszcze to... A nie, nie będę już więcej cofał. Tu muszą mi wejść trzy, nie wiem, czy to wejdzie. Dwie to wejdą na pewno, ale czy trzy? Boże, ładne. Tu pszenica jest jak trzeba, nie? Wiadomo, tu nie jest taka ziemia, to też ona nie jest... Pięk-, najpiękniejszych kłosów też nie ma, nie? To jest raczej lżejsza ziemia, ale no tam, tam już jest lepsza pszenica, nie? Czereśnia. Ja bym sobie zjadł, ale nie, nie mam jak tam wejść. Hmm. Tak musiałem tu wysypać akurat to przepalone, nie? Przecież nie będziemy zajmować pola specjalnie. O, widzicie, jakie to poprzepalane, nie? Coś jeszcze by sypło, nie? Ale no kurde, no trzeba było tu jakoś się ponawracać.
Tam wiele by nie było, nie? O, parę ziarnek. No, trochę miotełki niedopryskane. No tutaj tak się przepaliło, no, no. Aż dziwne. Czy to jest ten gówniany modus. Mogliśmy nie skracać. Ten modus przypalił zboże. Tak mi się wydaje. Parę lat nie stosowaliśmy w ogóle skracania. A tata w tym roku mówi, a usztywnij trochę. No i się przepaliło. No i co? Takie życie. Uff, dobra. To jest życie. Czeresinki, banan.
I mnie to samo co ją, rusza mnie to samo co ją i płacą za szkło, czuję amor, amor. Jan Grenouille, już wiem, czym ta branża pachnie. Mnie nie zamkniesz w etui, populizm, truizm, rap. To moja prawda o kłamstwie. Nie będę rozdrabniał się, nie bawmy się w daktyloskopie. Choćbyś miała moc jak Ferrari Rok, to moja dłoń i tak dotknie, dotknie. Blizny nie bolą, życie to uroboros. Tu początek jest końcem, się oddam nastrojom i zanim się oschnę, poszukam winy Stonehenge.
Niebo zaczyna się zlewać z ziemią w jeden kształt. Serotoniną zapędza mnie bezwiednie w szał. Chcę to zatrzymać i nie chcę, nawet nie wiem jak. Nie chcę, nawet nie wiem jak. Niebo zaczyna się zlewać z ziemią w jeden kształt.
Przedostatnia. Muszę już się upychać tu, bo nie ma miejsca.
Chcę to zatrzymać i nie chcę, nawet nie wiem jak.
I się zrobiło ciasno. Cyk.